Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie ponownie Wiedźmina, tego w twardej oprawie. Trochę już czasu minęło od szóstego tomu, więc tom siódmy, Ballada o dwóch wilkach, w końcu pojawiła się na naszym rynku. No, nie mógłbym nie wspomnieć, że to Bartosz Sztybor odpowiada za scenariusz, który był pierwszym, został pierwszym Polakiem, który został tak ważną nagrodę Hugo, prawda? Całkiem niedawno za pozycję Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, czyli bestseller z firmy C D Projekt, za komiks Sny Wielkiego Miasta. I czapki z głów, naprawdę, to jest dla nas coś bardzo ważnego, choć ja przyznam szczerze, że prywatnie bardziej bym tutaj uważał, że to Słowo Honoru było dla mnie osobiście tym lepszym scenariuszem. Niemniej tamten też jest okej. Nie mówię, że nie, tylko wiadomo, są gusta i guściki. Gdyby to było Słowo Honoru, ja bym po prostu cieszył się bardziej, bo dla mnie świetna historia. A tamta też, no tak jak mówię, bardzo dobra. Tu jak jest, zaraz wam o tym opowiem. Na pewno warto wspomnieć, że Miki Montllo, hiszpański artysta, on odpowiada za rysunki, które pojawiają się w tym komiksie. To jest taki raczej, bym powiedział, debiut na naszym rynku, bo nie spotkałem się z innymi pracami tegożeż trzydziestodziewięcioletniego rysownika. No ale nie przedłużając, oczywiście Egmont odpowiada za siódmy tom. Zresztą wszystkie wcześniejsze, z tego co orientuję się, ja chyba publikowałem na swoim kanale. Sprawdźcie sami, na pewno są jakieś Wiedźminy. Ale przejdźmy, mówię, do samego komiksu. Jest to oczywiście twarda oprawa. Format ten taki, nazwijmy to zeszytowy. Tak się nam prezentuje sam komiks. Rozkładając go, no nie będzie raczej to chyba grafika taka całookładkowa z tego co kojarzę, niemniej wyglądało to naprawdę bardzo fajnie. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć cena okładkowa i krótki opis. Opis naprawdę, już teraz to powiem, historia cholernie dobra, taka w stylu bardzo fajnego i na swój sposób dość mocno zawiłego questa rodem właśnie z gry Wiedźmin od C D Projektu, więc jest naprawdę fajnie. Ale w szybkim skrócie oczywiście, tak jak tutaj sobie możecie zobaczyć, że Geralt i Jaskier przybywają do Grimwaldu, niegdyś dobrze prosperującego miasta, które wraz z zamknięciem kopalni znacznie podupadło. Interes zwietrzyły tu trzy siostry Szwinkle, Szwinke, przepraszam, za bezsens kupując domy od zubożałych mieszkańców, by zamienić Grimwald w kwitnący ośrodek turystyczny. Ich działania nie wszystkim się jednak podobają. Tymczasem w mieście zaczyna grasować wilkołak.
Czy to szwinkę go nasłały, by pozbyć się reszty niechcianych mieszkańców? Czy może to któryś z nich stara się wykurzyć chciwe siostry z Grimwaldu? Geralt czeka, nie, przepraszam, Geralda czeka niełatwa zagadka dla, zagadka do rozwiązania. Jaskier zaś nie ustaje w wysiłkach, by napisać wiekopomną balladę o dokonaniach Wiedźmina. I tak to się mniej więcej nam właśnie prezentuje. Powiem wam szczerze, że naprawdę bardzo fajny scenariusz. Nie wiem, czy to nie będzie ten jeden z lepszych, jeśli chodzi o historie wiedźmińskie, które do tej pory nam Bartosz Sztybor opowiadał. Dlaczego? Dlatego, że już sam początek, mimo że jeszcze nie zwiastuje tegożeż, nazwijmy to, zadania questa, tylko Geralt, który walczy z potworami i Jaskier, który tworzy te swoje ballady, to jest między nimi bardzo fajnie przedstawiony dialog, mówiący o tym, że może by w końcu przestał śpiewać i pomógł mu, skoro jest jego kompanem. Naprawdę fajnie to wszystko się tutaj zaczyna, gdzie zaraz po tym właśnie docierają do miasta Grimwald i tam pojawia się pewna piękna dziewczyna. To nie wiem, dlaczego ja mam dziwne, dziwne takie tutaj jakieś podejrzenia, przeczucia, że jest to nawiązanie jednak do czerwonego kapturka, gdyż ona sama jest czerwona. Możemy tu zobaczyć sobie zresztą, że tak jest podpisane i to naprawdę czerwonym kolorem. Jej babcia, pojawia się tu właśnie motyw wilka, więc bajka o czerwonym kapturku. Ale nie, właśnie nie. Inny taki oto właśnie niezbyt przyjazny, wydawać by się mogło na pierwszy rzut oka, lekko pryszczaty chłopak. No i oczywiście pada na czerwoną. Nie będę wam zdradzał całego tego zarysu, na czym ma polegać to zadanie. Opis oczywiście się pojawił, ale te następstwa, które tutaj mają stopniowo, że tak powiem, swój finał, naprawdę zostały fajnie poprowadzone. Akcja nie gna do przodu, na łeb, na szyję. Fajne są te przerywniki, kiedy Jaskier tworzy swoje ballady, nawiązując do obecnych wydarzeń. Jest też pewna postać tajemniczego na swój sposób Piotra, który jest takim trochę, bym powiedział, ochroniarzem na zlecenie trzech sióstr, gdzie ma się pozbyć tego wilkołaka. No i oczywiście nasz sam Geralt, który jest bardzo powściągliwy w podejmowaniu pewnych poczynań, decyzji, z tego względu, że jednak coś mu tutaj nie pasuje i mimo, że Jaskier i inni niekoniecznie aż tak bardzo są za tym jak nasz Geralt, to jednak właśnie tutaj coś takiego ma miejsce. I faktycznie dowiadujemy się, że przede wszystkim podłoże całej tej historii jest dość nietypowe. Pewien mężczyzna, który był no, takim trochę ojcem, założycielem tego miasta oraz jego dwóch synów. I właśnie, nie zauważacie tutaj pewnego podobieństwa? No właśnie, to jest jeden z jego synów. Drugi natomiast to mężczyzna no, bardziej zbliżonym, powiedział właśnie do ojca, który ma troszeczkę za uszami rabunki, zabójstwa i wiele innych rzeczy. I teraz pytanie, czy to może któryś z nich przemienia się w tego wilka?
A może to po prostu jest spowodowane klątwą, przeklęciem, pewnymi poczynaniami naszych braci. Właśnie, bo to są bracia. Czy ja już o tym wspomniałem? Tak mniej więcej to się właśnie wszystko prezentuje. Oczywiście akcja stopniowo dalej się rozwija. Oczywiście do tego dochodzą pewne inne zwroty akcji, które no, będą nas troszeczkę oddalać w pewnym momencie od historii, aby troszeczkę jakby to wszystko sobie uporządkować, co jest akurat na plus. W międzyczasie pojawia się też wątek oczywiście z kobietą Geraltem w roli głównej, no bo jakby to nie mogło być inaczej. Triss, Yennefer, no tu ich nie zobaczymy, ale zobaczymy inną piękną, trochę taką szamankę specjalizującą się w miksturach, dającą możliwość przemiany. Oraz właśnie sama ta akcja, która ma nastąpić w międzyczasie. Oczywiście to wszystko, co mówię, tutaj się teraz dzieje. No i kiedy dochodzimy do tego kulminacyjnego momentu, stopniowo zostają nam przedstawione, pokazane karty związane właśnie z całą tą zawiłą historią i zleceniem tak naprawdę, no bo jednak Geralt miał kogoś tutaj uśmiercić, pewnego potwora, nazwijmy to, a okazuje się, że wcale tak do końca nie jest, ba, okazuje się nawet inaczej, więcej, że pewne poczynania są spowodowane zupełnie kimś innym, przez kogoś innego. Teoretycznie możemy się domyśleć, ale nie musimy. Co nie zmienia faktu, że i tak te poczynania w pewnym sensie są tak jakby wybaczane przez inną postać. Dlaczego? Dlatego, że odzywa się tutaj taki instynkt zobowiązania, opieki, a jednocześnie chęci pokazania, że mimo wszystko, że tak, okej, robiłem źle, ale teraz się zmieniłem i chciałbym naprawić swój błąd. No i właśnie, jak to się tutaj potoczy? Co się tutaj wydarzy tak naprawdę? Nie chcę wam tego zdradzać. Dochodząc dalej troszeczkę do któregoś tutaj momentu, już niestety fabuła by wam pokazała za wiele, więc ja się od tego powstrzymam. Nie powstrzymam się na pewno od pokazania wam dodatkowych grafik, które tutaj zostały zawarte. Choćby nawet właśnie rysunki Jakuba Rebelki, który tworzył też świetne obrazy, choćby nawet w takiej pozycji jak, czekajcie, czekajcie, ja sobie muszę przypomnieć, Kultura Gniewu i Geneza, bardzo fajny gatunek, no S F, post-apo. Ale my oczywiście jesteśmy w świecie fantasy. W świecie fantasy właśnie wytworzonym przez Bartka Sztybora i naprawdę bardzo dobrym scenariuszu, jeżeli mówimy o tej pozycji. Kurczę, przyjemnie mi się to czytało, więc musicie sięgnąć, bo teraz myślę, że warto. Nazwisko Sztybor nabrało dodatkowego kolorytu i mimo wszystko większego znaczenia. Każdy artysta ma swoje lepsze i gorsze momenty. Jeden scenariusz będzie nam się podobał mniej, inny bardziej. Niemniej jako całokształt na pewno zasługuje na uwagę. Wiedźmin tym bardziej, bo jest nasz, polski.
Więc gdybyście mieli ochotę, na dole w opisie tego filmu znajdziecie link, gdzie możecie sobie nabyć ten komiks. Zachęcam Was do tego, tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć ewentualnie, nawiązać współpracę. No i oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji oraz dzwonku, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.